Witam w Zielniku Hermetycznym. Zielarstwo w starożytności. Wśród najstarszych dokumentów ludzkości znajdujemy niezbite dowody stosowania we wszelkich jej cierpieniach surowców leczniczych pochodzenia naturalnego. Ze starych, pożółkłych papirusów lekarskich pochodzenia babilońskiego, egipskiego, greckiego, perskiego dowiadujemy się, iż uprawa roślin leczniczych znana była już w Babilonie na cztery tysiące lat przed narodzinami Chrystusa, że Sumeryjczycy uprawiali w tym czasie daktyle, cebulę, sezam jako rośliny lecznicze, a zarazem jadalne, ponieważ jak widać w tym okresie pojęcia pożywienia i leku często się ze sobą pokrywały, że na kilkanaście wieków przed erą chrześcijańską uprawiano już w Egipcie pewien rodzaj mięty i tak dalej. Najobszerniejszym dokumentem świadczącym o rozległym stosowaniu ziół zarówno w lecznictwie, jak i w życiu codziennym w tych odległych czasach jest papirus Ebersa pochodzący z szesnastego wieku przed narodzinami Chrystusa. Papirus ten przedstawia się w formie rulonu długości dwudziestu metrów, a szerokości około trzydziestu centymetrów, zapisanego obustronnie przepisami o przyrządzaniu leków na wszelkie dolegliwości ludzkie. Na podstawie tych prastarych papirusów możemy łatwo wywnioskować, że medycyna, farmacja i perfumeria stanowiły już wtedy jedną naukę opartą o produkcję takich ziół jak mięta, kminek, kolender, anyż, mirra, aloes, czosnek, szafran, rycynus, mak i wiele innych. Uprawa maku do fabrykacji opium znana była już za czasów Homera. Herodot nazywa na przykład miasto Sykion nazwą Mekone, to jest miasto maku. Z tych rozlicznych ziół przyrządzano leki złożone, jak maście, plastry, wyciągi, a nawet esencje, balsamy oraz aromaty, które służyły kapłanom przy ofiarach lub do balsamowania ciał. Zarówno uprawą ziół, jak i przyrządzaniu wymienionych leków zajmowali się wyłącznie kapłani indyjscy, egipscy, perscy i tak dalej. Kapłani starożytnego Egiptu stosowali nawet między innymi już wtedy soki wyciśnięte ze świeżych roślin. W starożytnej Grecji sztuka lekarska stała również wysoko, czego dowodem jest używanie przeszło czterystu gatunków ziół zarówno w lecznictwie, jak i w gospodarstwie domowym.
W związku z stosowaniem ziół dość szeroko była rozpowszechniona uprawa roślin leczniczych. Produkcją ziół i ich części, jak korzeni, kwiatów służących do destylacji olejków, kory leczniczej i tym podobne, zajmowali się w starożytnej Grecji tak zwani rchizmowie. Sprzedażą zaś ziół gotowych do handlu, jako też leków przyrządzanych z nich trudnili się tak zwani farmakopolai i migmatopolai. Zioła, jak i środki lecznicze nabyte u farmakopolów przyrządzali sobie pacjenci sami według wskazówek lekarza lub po prostu przygotowywali je lekarze w swych podręcznych apteczkach zwanych iatrejon. Aptek na wzór dzisiaj istniejących w starożytnej Grecji nie było. Głównym dostawcą ziół znanych z wysokiej dobroci słynęła w tym czasie wyspa Kreta. Z Krety szły do Aten, a później do Rzymu wonne olejki eteryczne, maści, środki upiększające oraz ekstrakty lecznicze, balsamy, żywice i wszelkie inne środki wchodzące w skład arsenału lekarstw owych czasów. Z dzieł pisarzy greckich traktujących o roślinach leczniczych oraz leków z nich przyrządzanych wymienić należy następujące. Dzieła Hipokratesa, uważanego za ojca medycyny, czterysta pięćdziesiąty dziewiąty do trzysta siedemdziesiątego siódmego roku przed narodzeniem Chrystusa, Teofrasta, zwanego ojcem botaniki, trzysta siedemdziesiąty pierwszy rok do dwieście osiemdziesiątego szóstego roku przed narodzeniem Chrystusa, Arystotelesa, trzysta trzydziesty drugi rok przed narodzeniem Chrystusa, wreszcie Dioklesa i Krateuasa. Ci ostatni trudnili się nawet produkcją ziół, co nie przeszkadzało im w wydawaniu dzieł z zakresu zielarstwa w współczesnej Grecji. Stopniowo z Grecji sztuka lekarska przeniosła się do Rzymu, a ta dzięki lekarzom, Grekom z pochodzenia, którzy przesiedliwszy się na teren Rzymu, stanowili tam lekarzy warstw zamożniejszych. Dzięki podbojom Rzymian i zetknięciu ich z prastarą kulturą Babilończyków, Fenicjan, Persów, Liberyjczyków, wiedza lecznicza ich powiększyła się znacznie. Przy tym zniewieściałość i dobrobyt Rzymu zrodziły potrzebę przyrządzania leków w postaci o wiele wykwintniejszej i bardziej skomplikowanej niż dotąd. Powstają więc w tym okresie obszerne dzieła o środkach leczniczych, mineralnych, zwierzęcych, o przyrządzaniu z nich leków złożonych jak maście, powidełka, ekstrakty i tym podobne.
Do najważniejszych dzieł z tego okresu należy zaliczyć Compositiones Medicamentorum, napisane przez Scriboniusa Largusa w pierwszym wieku przed narodzeniem Chrystusa. Następnie De Medicina Libri Octo, dzieło Corneliusa Celsusa, Historia Naturalis, która w trzydziestu siedmiu księgach podaje wszelkie współczesne wiadomości z zakresu przyrodnictwa i lecznictwa, została napisana przez Pliniusza Starszego, który mimo iż z zawodu był wyższym oficerem rzymskim, studiował przez wiele lat przyrodę, podając wyniki swych spostrzeżeń w podanym wyżej dziele. W początkowych wiekach naszej ery na pierwszy plan w dziedzinie zainteresowań zielarstwem, jak i ziołolecznictwem wybija się imię Dioskoridesa, który jako lekarz wojskowy, odbywając z armią wyprawy do Azji i Afryki, poznał wiele roślin i leków, interesował się ich działaniem na organizm, wreszcie wydał obszerne dzieło De Materia Medica Libri Octo, które stanowiło przez długie wieki najlepsze źródło wszelakiej wiedzy farmakognostycznej i farmakologicznej. Do rozwoju nauk z zakresu lecznictwa naturalnego przyczynił się w znacznej mierze Claudius Galen, podobnie jak jego poprzednicy, również Grek z pochodzenia, który ukończywszy wyższe studia medyczne osiadł w Rzymie, gdzie przy Via Sacra otworzył nawet swą własną aptekę. Zasługą Galena jest przede wszystkim to, że dał on podstawę do tak zwanej farmacji galenowej. Galen bowiem twierdził, że działanie leku zależy przede wszystkim od formy, w jakiej on został do organizmu podany. W swych dziełach, z których tylko niewiele dochowało się do naszych czasów, podaje Galen sposoby przyrządzania leków z surowców roślinnych przez wyciąganie z nich tylko tych składników, które są rozpuszczalne i które organizm ludzki zdolny jest przyjąć. Z surowców zatem roślinnych zaleca przygotowywać takie formy lecznicze, które po zażyciu miałyby możliwie jak najwyższy skutek. Zioła zażywać według niego należy w stanie sproszkowanym, ewentualnie w formie wyciągów, nalewek, ekstraktów, robionych przy użyciu wodnym, wina, octu lub miodu. Sposób jego przetwarzania leków dotrwał do dzisiejszych czasów, a różne ekstrakty, wina, nalewki nazywamy preparatami galenowymi.
Jako przyboczny lekarz Marka Aureliusza popiera miejscową uprawę ziół leczniczych, zwalczając powszechnie przyjęty w tych czasach przesąd, że działanie leku jest uzależnione ściśle od miejsca jego pochodzenia. W ten sposób starał się uniezależnić zielarstwo Italii od wyspy Krety, która posiadając wyższą kulturę od greckiej i rzymskiej w tej dziedzinie, zasypywała swymi ziołami i ich przetworami rynek ziołowy rzymski. Galen twierdził, iż przy umiejętnej uprawie można uzyskać dobre rośliny lecznicze i na ziemi rzymskiej. Pogląd jego przyjął się. Uprawa ziół w Rzymie zaczęła się stopniowo rozwijać. Nawet lekarze rzymscy, tacy jak Cato i Wergil, uprawiali anyż, kolendrę, malwę, inulę i inne zioła. Tekst opublikowany w kwartalniku zielarskim w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku autorstwa pani Karoliny Byszewskiej. Dziękuję Wam za uwagę. Nowe nagrania niebawem. Do usłyszenia.